Ok, godzina 20:50. Mecz Boston-Miami, powtórka. Przeprowadzimy losowanie kart. Zaczniemy od pierwszego insertu. Jest to Tim Duncan, Chauncey Billups, Tracy McGrady, czyli Scorpio, Zo i Aposik. Osoba, która będzie po czterech kliknięciach druga, dostaje tą kartę. Raz, dwa, trzy, cztery. A więc Zo dostaje insert. Drugi insert jest to Chicago Joakim Noah, Al Horford Atlanta i Corey Brewer Minnesota. Jest to Kaddafi, Rachunkowe Biuro IZO. Ok. I teraz osoba, która będzie trzecia po czterech kliknięciach, dostaje tą kartę. Raz,
Teraz pośpieszył się troszkę Arroyo, no i nie udało się zebrać jeszcze faul Haslema.
dwa, trzy, cztery.
Rajon Rondo walczył w parkiecie.
Zo.
Już wydawało się, że blisko
Dostaje drugą kartę.
gospodarze.
Trzecia karta. Magic Johnson, Lakers, Bill Cartwright i Bill Laimbeer, czyli Lakers, New York i Pistons.
Pośpieszył się.
I to jest Szczeny, Scorpio i Orzeszek. Tym razem kto będzie pierwszy, dostaje tą kartę po czterech kliknięciach. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Tym razem Szczeny dostaje trzeci insert. Teraz losujemy z wszystkich 24 osób pierwszą kartę. Jest to autograf Raymond Session z limitem do 899.
Rondo
I osoba, która będzie 13, dostaje tą kartę po czterech kliknięciach.
jego średnia zaledwie 57%.
Raz,
Dzisiaj na razie 3 na 4.
dwa,
Teraz blisko przechwytu Rondo. O'Neal nieskutecznie.
trzy,
Nie ma także zbiórki gospodarzy.
cztery. 13. osoba, Szczeny. Szczeny, gratulacje, dostajesz tą kartę. Trzecia karta jest to Michael Conley, Rookie Auto Patch, level 2, limit do 399. Osoba, która będzie pierwsza po czterech kliknięciach, dostaje tą kartę.
No ale dobrą pozycję zajął Perkins, trzeba przyznać, że biega za linią obrony.
Raz, dwa,
Rajon Rondo znajduje często sposoby, by piłkę mu dostarczyć.
trzy, cztery.
Że na różne sposoby zdobywa punkty Perkins.
No raczej. Demaro. Mike Conley. I ostatnia karta Property of XL Dual Patch, limit do 10, Mike Dunleavy. Powiedzmy osoba piąta, która tutaj będzie po czterech kliknięciach dostaje tą kartę. Raz,
Jego siódmy sezon w Boston Celtics.
dwa,
Trafił do NBA prosto ze szkoły średniej w 2003
trzy, cztery. Osoba piąta, Aposik 11.
przez
Dostaje Dual Patch
Celtics. Trafia 2 do 49.
do 10. Dobrze, losujemy sety. Z trzech boksów było 3 sety plus 5 setów bodajże. Powiedziałem, że dorzucam do tego wszystkiego, więc jest 5, 8 setów. 8 setów i zrobimy tak, że kliknę 5 razy i pierwsze 8 osób dostaje sety. Tak będzie najlepiej. Raz, dwa,
W pierwszej kwarcie mieli na koncie gospodarzy 35 punktów.
trzy, cztery i ostatnie piąte kliknięcie, 5.
14 oczek udało się.
Kaddafi, Rachunkowe Biuro, TomTom, Bigicz, Brylu, Aposik, Łukasz i Scorpio. To jest 8 osób, które dostaje pełne sety. Reszta niestety nie. Myślę, że to wszystko. Co jeszcze mam do powiedzenia? Chciałbym zrobić kolejny group break, tym razem może albo cały case Hot Prospect 7-8, 16 boksów, albo Sweet Shot 0708. Szczegóły postaram się dać w następnym filmiku. Zastanowię się, który case będzie po prostu lepiej otworzyć. Sweet Shot jest to dwie ball auto, autografy na piłce i dwie jersey. Na case'a bodajże jest dwa sweet spoty i jedna Escalade. Zazwyczaj jest to Redemption, która jest przeterminowana niestety, no ale zobaczymy, która cena będzie lepsza, także to się odezwę jeszcze dzisiaj. Peace.